Dzień dobry! Przed nami kolejny majowy weekend, za nami zimowy majowy weekend. Co w tym czasie wydarzyło się w naszych miastach i miasteczkach, o tym przekonamy się już niebawem w kolejnym odcinku Jednym Tchem. Serdecznie zapraszam. Moje, wzniesione wysoko, prawie do nieba. Miesiąc maj to świetna okazja do organizacji imprez plenerowych. Zresztą dla nas, Polaków, każda okazja jest dobrym powodem do świętowania. Widzom mieszkającym poza naszym regionem wytłumaczę, iż tak zwany moj to świerk smukły, wysoki, ociosany, z wierzchołkiem udekorowanym wstążkami i innymi kolorowymi ozdobami. O, właśnie to jest moj. Taka tradycja. Do postawienia moja potrzeba kilku silnych mężczyzn, którzy z nadchodzącą nocą stają się coraz słabsi. Wiadomo, po ciężkiej pracy gardło wysycha. Też pójdę odpocząć. Niestety, w tym roku majowa pogoda nikogo nie rozpieszcza. Niewiele różni się wiosna od zimy. Beskidzkie szczyty do dziś okryte są białą pościelą. Na szczęście w dolinach zielony kobierzec zachęca do wiosennych spacerów. Może i dlatego uroczystości majowe cieszyły się dużym zainteresowaniem, a rysownik Maciej Maćkowiak stwierdza: przetrwaliśmy zimę, przetrwamy też wiosnę. Czas na święto polskości. Takie hasło wraz z ogromnym plakatem na całą stronę ukazało się w naszej gazecie. Muszę przyznać, że nie sposób było nie zauważyć tej zapowiedzi. Program festiwalu będzie wyjątkowo atrakcyjny. Mam więc nadzieję, że wszyscy zobaczymy się w Trzyńcu 25 maja. My będziemy na pewno. Myślę jednak, że naszych czytelników nie trzeba zbytnio zachęcać. Zainteresowanie z pewnością będzie duże. Tak samo zresztą jak zainteresowanie rodziców zapisami swoich pociech do polskich przedszkoli. W niektórych przedszkolach są jeszcze wprawdzie wolne miejsca, ale są miejscowości, gdzie lista nowych przedszkolaków jest już zamknięta. Kochani rodzice, proszę się nie martwić, za rok nowe zapisy. Ważne, by się nie zniechęcać, niech nasze przedszkola pękają w szwach.
Tymczasem zbliżają się wybory do Parlamentu Europejskiego. Głos przypomina, że głosować może każdy pełnoletni obywatel Europy. Tak, tak, my też mieszkamy w Europie, niby rzecz oczywista, a jednak do urn wyborczych statystycznie wybiera się zaledwie 20% uprawnionych do głosowania. Obywatele polscy, którzy mieszkają w Czechach, swój głos mogą oddać w konsulacie generalnym w Ostrawie z tą różnicą, że będą oni głosować na polskich kandydatów, a my, obywatele RC, na czeskich. W sumie wszyscy zwycięzcy spotkają się w jednym budynku w Brukseli. Najważniejsze, by razem podejmowali w naszym imieniu wyłącznie słuszne decyzje. Szkoda tylko, że Parlament Europejski nie ma wpływu na wysokość emerytur. Te czeskie i polskie znacząco różnią się od tych zachodnich. To akurat smutna wiadomość, gdyż średnia emerytura w naszej szerokości geograficznej to zaledwie 55% przeciętnego wynagrodzenia netto. Dużo? Mało? Wiadomo, jeżeli chodzi o pieniądze, to zawsze jest mało, zawsze może być więcej, oby nie było mniej. Sukcesem natomiast zakończył się praski maraton. Sztafeta złożona z uczniów Polskiego Gimnazjum imienia Juliusza Słowackiego wywalczyła trzecie miejsce. No i pięknie i brawo! Nasza cieszyńska ekipa dobiegła do mety zaledwie 4 minuty po złotych medalistach. 4 minuty to żadna różnica. Do odrobienia w przyszłym roku. Ważne, by dobiec do mety. Do mety dobiegł już dzisiejszy program. Niechaj majowa pogoda nie pokrzyżuje nam najbliższych planów. Bez względu na pogodę zachęcam do lektury Głosu oraz do oglądania naszych relacji na kanale glos.live. A teraz proszę trzymać kciuki. Maraton to jedno czy dwa okrążenia? No okaże się już za moment. Dziękuję za uwagę i zapraszam za tydzień o tej samej porze. Do zobaczenia na mecie!